Dziś zabiorę Was na krótką wycieczkę po naszych dawnych ziemiach z ojcem Dimą. W tym odcinku odwiedzimy dawny klasztor w Czortkowie oraz nietypowy kościół w jednej z dawnych polskich wsi. Zapraszam do odcinka. Czortków. Podolska ziemia nad Seretem. Tu w 1610 roku właściciel miasta Stanisław Golski sprowadził dominikanów i ufundował dla nich klasztor oraz kościół. Odtąd to miejsce stało się jednym z duchowych serc okolicy, schronieniem w czasach najazdów, ostoją wiary i kultury. Na przełomie XIX i XX wieku rosnąca wspólnota wzniosła nową świątynię. Neogotycki kościół świętego Stanisława z kamiennym cokołem i czerwoną cegłą wyżej zaprojektował Jan Sas-Zubrzycki. Smukłe wieże, rzeźbione detale, monumentalna bryła. Do dziś robią wrażenie. Ale historia tego miejsca ma też swoje mroczne misterium. Lato 1941 roku. W obliczu niemieckiej ofensywy wycofujące się oddziały NKWD przystępują do likwidacji wrogów. W nocy z 1 na 2 lipca do klasztoru wdzierają się funkcjonariusze. 8 osób związanych ze wspólnotą dominikańską zostaje zamordowanych, 4 rozstrzelano nad Seretem, 4 zabito w klasztornych celach. Z rąk NKWD ginie ojciec Justyn Spyrłak, lat 46, zamordowany nad Seretem. Ojciec Jacek Misiuta, lat 32, zamordowany nad Seretem. Ojciec Anatol Znamirowski, lat 31, zamordowany nad Seretem. Ojciec Hieronim Longawa, lat 69, zamordowany w klasztorze. Brat Andrzej Bujakowski, lat 44, zamordowany nad Seretem. Brat Reginald Czerwonka, lat 84, zamordowany w klasztorze. Brat Metody Iwaniszczów, lat 31, zamordowany w klasztorze. Oraz tercjarz dominikański Józef Wincentowicz, lat 71, zamordowany w klasztorze. Ich śmierć staje się symbolem męczeństwa Kościoła na Kresach. 13 lipca 1941 roku odbywa się pogrzeb, skromny, ale pełen godności. Przez dziesięciolecia komunistycznej przemocy o ofiarach nie wolno było mówić. Dopiero po upadku komuny 2 lipca 1991 roku szczątki męczenników uroczyście przeniesiono do klasztornego cmentarza. Po upadku Związku Radzieckiego świątynia wraca do życia, rozpoczyna się mozolna odbudowa. Od 2006 roku trwa proces beatyfikacyjny czortkowskich dominikanów, wznowiony po latach przerwy. Dziś kościół znów gromadzi wiernych, jest miejscem modlitwy, pamięci i nadziei. Czortków pamięta, a my patrząc na cegły i kamień, na ołtarz i witraże, słyszymy cichy szept ośmiu, którzy zostali na swoim posterunku do końca. Polska o was pamięta.
Była kaplica kiedyś.
Cześć. Tu była kiedyś kaplica i jak przyszli komuniści, to zrobili toalety i to jeszcze takie, tu nie było żadnych przegródek ani nic, tylko na kucaka tu w rządku i właśnie się śmiejemy, że tyłkami do okna. Także tu była kaplica i Rosjanie, Związek Radziecki, komuna jak przyszła, lubili właśnie w takich miejscach robić, w kaplicach robić toalety.
Zamurowali. Tu było wejście do klasztoru. Tam.
Aha, bo tej części
Klasztor był połączony z tym.
z tą częścią spaloną.
Wtedy, kiedy oni to
Dawne wejście.
ojcy zamordowali, to oni to spalili.
Bo w tym miejscu zostali zamordowani przez Rosjan, przez komunistów ojcowie. Idziemy teraz pod...
No i to było tak klasztor o tu, z tym był połączony, taki duży. Widać mury, to są od tego klasztoru. Bo tu właśnie te murowane okna.
No tak, to część zachowana.
Bo to było połączone, bo tu była zakrystia kiedyś, nie było tam z przodu. Bo teraz zakrystia jest z tyłu kościoła, a powinna być w ogóle w przodzie.
Mhm.
Ale teraz już nikt nie pozwoli tego tu zrobić.
No tak, czyli tu był stary klasztor połączony tutaj z ojcami.
Z ojcami. O tu widać. To toż tak.
I to wszystko szło w tą stronę.
Szło w tą stronę.
Idziemy teraz pod obraz.
Kościołowi dopiero 100 lat.
A, no tak, dopiero 100 lat kościół.
Wszyscy myślą, że tam był
Że to jest bardzo stare, a...
1910 rok.
No tak.
No, 100 tam.
A to ta część i ta zniszczona to jest ta część klasztorna.
No i tutaj to oddali, ale ziemia nie jest na własności. Mer, prezydent miasta chciał zburzyć ten mur i zrobić tu przejściową zonę, bo on mówi, że to ma być, bo to radziecka włada pobudowała ten mur, a to jest mur, widać, że to jest historyczny pamiątka,
Ziemię państwa. Aha. Oczywiście zabytkowy.
że to jest taki sam kościół. Zaraz zobaczymy obraz.
Idziemy pod obraz wymordowanych ojców, którzy zostali zamordowani w tym klasztorze przez wojska rosyjskie podczas II wojny światowej. Tak, bohatera króla Jana III pamięci. W rocznicę odsieczy w Wiedniu i ocalenia chrześcijaństwa poświęcają rodacy ziemi czortkowskiej. Tu widoczne tablice. Jan III Sobieski w hołdzie czortkowskim powstańcom, którzy z tego kościoła w 40 roku wyruszyli do walki z sowiecką napaścią.
I tu tablica twórcą Konstytucji 3 maja 1791, Czortków 1891 rok. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Czyli ten obraz przedstawia wymordowanych ojców, tak?
Bracia zakonni.
Aha. Czyli pamięci ojców i braci Dominikanów.
Tu jest organista był. Ten obraz. Oni weszli, oni sprofanowali Najświętszy Sakrament. Się załatwił, był na ołtarzu tam. I jeden chłopak zbierał komunię, komunikanty w kościele i on później został dominikaninem. A ten obraz to właśnie jest świadkiem, bo on jest z nienawiści do kościoła przestrzelony kulą.
Rzeczywiście. Chodź papież Kumar. A nie, zachodzę.
Nie, to nie jest napisane z drugiej strony. Tu,
Obraz został przestrzelony kulą.
a tam jest zapisane z drugiej strony, że się zaświadczają, że to jest kula, że, bo to rzadko kiedy w ikony strzelano, ale
Tak, widać tutaj ślad.
tak, kuli, bo to wtedy jak mordowali ojca. Nie spodobało mu, że się ikona patrzyła na niego.
Bardzo często przestrzeliwali. To możecie zobaczyć w polskim języku pamięci ojców i braci Dominikanów w tym kościele służyli Bogu i ludziom, ponieśli śmierć męczeńską, rozstrzelani 2 lipca 1941 roku przez NKWD. I tutaj mamy po lewej stronie ojców, a po prawej braci Dominikanów z imienia, nazwiska. Część zamordowana tu, część nad rzeką. Tak?
Tych dwóch ojców byli w domu, rodziny. Jeden koło Jasna, Krosno gdzieś tam, a drugi Telatyn, to jest tu.
Mhm, Jasło i Krosno. Misiuta i Longawa, okolice Jasła i Krosna, rodzina ojców. Tak, modlitwa do świętego Antoniego, żeby się odnalazło. Tutaj ojciec wspominał, że jest bardzo kult świętego Antoniego. Jak idą na bazar, czy coś zgubili, to przybiegają tutaj i pod tą figurką modlą się do świętego Antoniego, tak jak to u nas się robi, jak się coś zgubi. Ojciec Dima zabrał nas z Czortkowa do miejscowości Przechody, gdzie mała polska społeczność przez biedę i brak funduszy na budowę kościoła wpadła na nietypowy pomysł. Kościół nietypowy, a dlaczego, to zaraz zobaczycie. Chodźcie do środka.
Jesteśmy w kościele, który został zbudowany w cysternie. To jest beczka. Tutaj siadają wierni po dwóch stronach. A nie świeci. Nie ma prądu, ale wszystko widać pięknie. Widać, widać. Po dwóch stronach siadają wierni i ołtarz, gdzie odprawiana jest msza. A jaki zamysł był, że to beczki akurat?
To kupili ojcowie dwie. Facet pracował w Syberii. I mu nie zapłacili pieniążki, tylko dali zapłatę dwie beczki, takie cysterny, wagon. Dostał dwa wagony na zapłatę. I wiózł to na Ukrainę, jedną po drodze ukradli cysternę, a drugą dowiózł i ojcowie chyba za $1000 kupili tą cysternę. Obcięli nogi jej te, kola, postawili podłogę.
Mhm.
To jest pod wezwaniem Jana Nepomucena.
Jana Nepomucena. U nas bardzo znane, stawiane kapliczki przy ciekach wodnych, przy rzeczkach, strumykach, by chronił przed pola, przed <laughs> zalewem.
I zaraz obejdziemy. No tu tak się mieści 20 osób mniej więcej w niedzielę. To są dzieci już Polaków, nie mówią już po polsku, ale Ojcze Nasz jest zawsze po polsku śpiewany.
20 osób. Mhm.
Kiedyś jeszcze pieśni śpiewali po polsku.
Ale fajny chłód tu. <laughs> Czyli pracował na Syberii i dostał w zapłacie beczkę. Jedną ukradli, drugą odkupili za $1000. Tu możecie zobaczyć, jak ta beczka <laughs> wygląda. Czyli to była naczepa po prostu do ciężarówki, do tira.
Nie, to było wagon, cysterna kolejowa, bo to jest, tam i obcięli kola.
Nie? Kolejowy. Kolejowa, kolejowa. Mhm. Cysterna kolejowa.
Zrobili okno,
A, wycięte okno, skrzynka.
żeby.
A, rosną, rzeczywiście, są grzyby. Przełącz jeszcze na szerokokątny, tam na 0,5. O, i teraz beczkę całą. Ale no pomysłowość.
Ludziom potrafię na to. A za małe pieniądze można zrobić kościół.
Jeżeli... No tak. $1000 plus nakład na jakieś wykończenie wnętrza.
Zawsze w niedzielę jest agapa.
Mhm.
Wszyscy się goszczą, ciastka, kawa.
Aha.
Ksiądz kawy i herbaty robi, a resztę ludzie przynoszą ciastka z domu, kanapki jakąś.
A, to super. Czyli...
Robią taki dobry rączkę.
O, spróbujemy.
Tutaj mamy stolik, więc w każdej niedzieli my gotujemy kawę, herbatę. A ludzie już przynoszą ser, robią. I wszyscy siadamy i na pół godziny, 40 minut.
Czyli musimy przyjechać w którąś niedzielę.
No.
Co niedzielę w tym nietypowym kościele spotyka się polska społeczność i choć dzieci już nie mówią w naszym języku, to modlą się po polsku. To pokazuje, jak głęboko zakorzeniona jest w nich polskość. Już na jesień powrócimy na Kresy wyremontować groby ofiar rzezi wołyńskiej, nagramy również wywiady z kresowiakami i pokażemy wam kolejne polskie pamiątki tych ziem.
Jest taka ziemia zapomniana, wspomina starzec dawne dni. To jego ojcowizna ukochana, gdy o niej mówi, płyną łzy. Dziś tak rzadko wspominana, o niej ciągle moje sny. Moja ziemio ukochana, już minęły piękne dni.